Jaki ma Pani stosunek do mniejszości narodowych we Wrocławiu? Spotkała się Pani może z aktami nietolerancji?
Mój stosunek jest neutralny. Spotykam się często z osobami z mniejszości narodowych, chociażby na uczelni. Spotkałam się z nietolerancją, widziałam parę przypadków.
Jaką Pani mniejszość narodową mogłaby Pani wymienić, która jest najmniej tolerowana w Wrocławiu?
Uważam, że Romowie, powszechnie zwani Cyganami, po prostu chodzi za nimi taka naklejka, że są, co tu dużo mówić, oszustami i że zarabiają pieniądze nieuczciwie i sądzę, że to dlatego. A poza tym osoby pochodzenia arabskiego, z Turcji i tak dalej, którzy panoszą się po naszym kraju, przynajmniej w opinii niektórych ludzi, i próbują wprowadzić na siłę swoją kulturę do Polski.